Hej dziewczyny, z tej strony Kasia z Odchudzania z Kate i dzisiaj powiem Wam o moich ulubionych obiadach na redukcję, na odchudzanie, dzięki którym ja schudłam piętnaście kilogramów w pięć miesięcy, jedząc tylko te posiłki, bo w ogóle nie ćwiczyłam. I właśnie nasze podopieczne też jedzą te posiłki. I tutaj muszę jakby bardzo to podkreślić, że ja kocham normalne obiady. I w sumie jakby większość, w sumie wszystkie z Was <laughs> przychodzą do nas dzięki temu, że my podchodzimy bardzo luźno do diety i właśnie do posiłków, bo zazwyczaj dieta nam się kojarzy z awokado, czonym, jakimś, nie wiem, kurczakiem z ryżem i z brokułem. Nie, my jemy schabowe, my jemy mielone i po prostu normalnie. Groski, nie groski z frytkami. Kochamy to. Tak naprawdę same się przekonujecie, przekonujecie, że tak się da i właśnie ja Wam dzisiaj powiem o moich ulubionych posiłkach na odchudzanie. No dobra, słuchajcie, więc pierwszym moim posiłkiem takim bardzo, bardzo ulubionym i bardzo szybkim, który ma czterysta kalorii, słuchajcie, jest gyros. Naprawdę nikt by się tego nie spodziewał. W ogóle to był taki wir- viral, słuchajcie, na Instagramie i TikToku, bo już ma chyba ponad milion wyświetleń i nie tylko ja kocham ten przepis, tylko naprawdę bardzo dużo osób. To jest gyros. Jezu, to się tak szybko robi, a jest takie pyszne i pożywne i nasyci Was na minimum trzy godziny. Słuchajcie, ja w ogóle Wam niżej dam przepisy, żebyście mogły też sobie zrobić ten przepis, bo jest przepyszny i mnie po prostu pokochacie. Słuchajcie, fryteczki, kochamy fryteczki, sałata, pomidorek, sos i słuchajcie, to nie jest taki, wiecie, ten posiłek tak naprawdę mógłby być bardzo kaloryczny, ale nie jest kaloryczny dzięki kombinowaniu. Jezu, ja kocham kombinować. Jak wy mnie już dłużej tutaj obserwujecie, to wiecie, że ja kocham kombinować. Na przykład sos jest na bazie skyru. Skyru i majonezu light. Wiecie, że majonez light, ten lekki, on ma dwa razy mniej kalorii niż zwykły majonez. To jest strasznie dużo. I słuchajcie, żeby jeść normalnie, żeby jeść bez liczenia kalorii, bardzo Wam to polecam. Właśnie kombinowanie. Nie zamykanie się, tylko wiecie, przychodzą Wam jakieś nowe pomysły, to wdrażajcie je. Nawet możecie do mnie pisać i możecie mi też podsyłać tipy, bo ja bardzo lubię tipy. Ja żyję na tipach. I też wy, wy uwielbiacie tipy, bo ja zawsze daję na Instagramie właśnie tipy i wiem, że je uwielbiacie, wprowadzacie i to też Wam bardzo ułatwia życie, więc słuchajcie, posiłek, który nawet się nie wydaje być fit, a jest fit dzięki właśnie kombinowaniu, dzięki tworzemu sos, tworzeniu sosów z, ze skyra. To się wydaje, że może być niedobre, ale to jest pyszne. Spróbujcie same. Makaron. Wiele z Was myśli, że makaron powoduje, że tyjemy, ale słuchajcie, nie ma produktów, przez które tyjemy. Nie ma produktów dobrych, nie ma produktów złych. I to bardzo często właśnie jak przychodzicie do nas na współpracę, to jest tyle pracy, żeby Was tego oduczyć, bo po prostu No wy jesteście, jakby większość z Was jest źle nauczona, bo wy myślicie, że na przykład słodycze są złe, makarony są złe, chleb jest zły. To jest w ogóle błędne podejście. Wiadomo, jedne produkty są bardziej wartościowe, drugie mniej, ale wszystko jest dla ludzi. No i trzeba do tego tak podchodzić po prostu, że wszystko jest dla ludzi, wszystko można łączyć. Trzeba wiedzieć jak po prostu, trzeba się tego nauczyć. No ja też przechodziłam przez tą drogę, która no nie była łatwa, ale się nauczyłam, słuchajcie, i teraz uczymy właśnie inne kobietki, jak to robić, jak to wszystko łączyć, żeby sobie ułatwiać życie i schudnąć, bo to też nie chodzi o to, żeby, wiecie, trzymać się jakiegoś planu i co? I co później? Będziecie całe życie się trzymać planu? No nie, bez przesady. Słuchajcie, trzeba tutaj kombinować. I tak jak wcześniej wspominałam, drugim właśnie posiłkiem jest makaron. Kocham makarony. I zawsze tak sobie myślałam, kurde, co można zrobić? Jak można odchudzić makaron? Kurczę, no przecież na przykład makaron w sosie jest zazwyczaj bardzo kaloryczny, ale wpadłam na pomysł, że zrobię makaron z serkiem wiejskim. I wiem, wiem jak to brzmi, ale jest pyszne. Musicie zmiksować tylko ten serek wiejski z cebulką na przykład. Macie tak pyszny sos. Jezu, złoto. Więc naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. Dodatki jakie chcecie. Dosłownie. I, i zostawię Wam też ten przepis na dole, żebyście miały i mogły sobie robić. Bo też słuchajcie, stworzyłyśmy nową bazę, znaczy nową taką bazę przepisów, czyli wszystkie przepisy, które są na Instagramie, TikToku, wrzucam właśnie do tej swojej własnej bazy. E, oczywiście oddzielną mają dziewczyny na współpracy i oddzielną Wy macie, czyli tą darmową. No w tej darmowej wiadomo jest troszeczkę, no troszeczkę znacznie mniej, no ale też można korzystać, słuchajcie, i, i są to bardzo fajne posiłki. Są to wysokobiałkowe posiłki, objętościowe, więc na pewno będziecie najedzone. W sumie możemy przejść do następnego posiłku. Ja ten posiłek też kocham. Jest przepyszny, jest bardzo wiosenny, pełnowartościowy i też składa się z makaronu, ale z makaronu łazanki. Wiecie o tym, że łazanki są najmniej kaloryczne ze wszystkich makaronów? To też można sobie kombinować, one są leciutkie i tego też możecie dać więcej. Słuchajcie, wiem, że wiele z Was kocha łazanki z kapustą młodą, koperkiem, boczusiem i mięskiem mielonym. Jezu, nie no to przecież można się rozkochać <laughs> w tym makaronie. Jezu, to jest tak pyszne i no wsuwacie to od razu. I też taki tip ode mnie, jakby nie musicie nawet robić sobie tego na jeden dzień. Możecie zrobić większą porcję i podzielić sobie po prostu na przykład na trzysta czterysta gram i zamrozić. I już macie gotowy obiad, to jest pełnowartościowy obiad. Możecie też jakby wiadomo zrobić taki makaron w sosie i w sosie z serka wiejskiego. A wiadomo, że na przykład śmietanka trzydziestka jest bardzo kaloryczna. No, więc też tak można kombinować. A wtedy tych łazanek dajecie więcej. I tak wiem, że wiele z Was tutaj na przykład nie lubi gotować albo po prostu się nie chce i często łapiecie za gotowce. Słuchajcie, to nie jest nic złego, że wy łapiecie za gotowce. Wiecie, ile my mamy dziewczyn, które podróżują, bo mają taką pracę i w ogóle nie je według planu? Jezu, bardzo dużo.
<laughs> One tylko jedzą w restauracjach, ale słuchajcie, to trzeba wiedzieć, jak to połączyć, jak właśnie jeść w tych restauracjach, jak komponować posiłki, no bo tak jak wcześniej mówiłam, nie ma co trzymać się planu. Jak wy się trzymacie planu sto procent, to ja zawsze mówię, że macie iść po prostu. I też właśnie dajemy wam takie zadania, że idźcie na pizzę, żeby zobaczyć, że jak zjecie pizzę na przykład czy burgera, to nic się nie stanie, to jest jakby okej. No więc nie ma co trzymać się sto procent planu, nawet nie warto, bo i tak dostaniecie od nas zadanie. Więc słuchajcie, w sumie tak jak teraz powiedziałam o tym burgerku, to też można fajnego burgerka zrobić. Właśnie sos, załóżmy spicy mayo ze skyra, majonezu i na przykład sos słodkie chili. No i też są słodkie chili zero kalorii, chociaż ja nie jestem fanką tych sosów zero kalorii, bo to musi być sama chemia. Ja nie lubię takich produktów, ja jestem jakby fanką produktów takich normalnych z cukrem na przykład. Wiadomo, że też używam erytrytolu, żeby trochę zaoszczędzić kalorii, ale jednak te normalne, jakby prawdziwe składniki wygrywają, a nie chemia, no bo no długoterminowo to nie jest dobre, tym bardziej, że słodziki, one powodują później problemy z jelitami i możecie mieć na przykład SIBO, możecie mieć strasznie wzdęty brzuch, nawet jak wypijecie wodę, czy rano wstajecie, więc nie polecam jeść za dużo słodzików. A jeżeli tak macie, no to odsyłam Was do innego filmu, w którym mówię, co zrobić, żeby się tego pozbyć. Kolejnym obiadem moim ulubionym to jest obiad, który bardzo często jecie w domu i się nie spodziewacie, że można jeść taki obiad: pałki z kurczaka z ziemniakami <laughs> i z buraczkami. Słuchajcie, to jest typowy normalny obiad, ale po prostu jest dobrze złożony, jest mniej kaloryczny dzięki właśnie tipom, których ja używam i to też Wam podlinkuję na dole. Taki obiad to jest po prostu złoto nad złotami, złotymi, bo jest właśnie pełnowartościowy, nasyci Was na długo. Jest normalny, więc możecie jeść go z całą rodziną i, i się nie przejmować i właśnie chudnąć. Na, na takim obiedzie możecie schudnąć między trzy a sześć kilogramów w trzydzieści dni. No, więc bardzo Wam polecam. Tylko tak jak mówię, trzeba się trzymać schematu, o którym mówię. Pff, już ja nie wiem, w którym filmie mówię. Po prostu ja już mówię tak często o tym schemacie, że naprawdę wbijam już go łopatą Wam do głowy. No więc, ale to dobrze, to dobrze. Trzeba często powtarzać, żeby, żeby wdrożyć, <laughs> żebyście w końcu zapamiętały. Ale naprawdę to jest game changer, więc wchodźcie w inne filmy i, i posłuchajcie, jaki to jest schemat. Więc dziewczyny, naprawdę kombinujcie, kombinujcie, bawcie się tą dietą, po prostu nie, nie podchodźcie do niej tak restrykcyjnie, że muszę odstawić wszystkie słodycze. Jak wy byście przyszły do mnie, albo w sumie byście przyszły z podejściem: Kasia, ja chcę odstawić słodycze, bo ja nie chudnę, albo ja tyję, nie wiem. Znaczy to jedno i to samo, ale <laughs> wiadomo, wiadomo o co chodzi. To ja bym naprawdę Ci kazała zjeść po prostu w pierwszym dniu z nami kinderka. Takie są zadania. Słuchaj, jeżeli, jeżeli jesteś takim zadaniowcem i chcesz wykonywać takie zadania u nas i chcesz jeść normalne obiady i nie trzymać się planu, to zapraszam Cię do dołączenia do naszego wyzwania Glow Up do wakacji, które właśnie prowadzimy. Jeszcze mamy kilka miejsc, więc śmiało pisz na dole glow albo do mnie na Instagramie i po prostu dam Ci więcej szczegółów i umówimy się na rozmowę. No i o wszystkim obgadamy, o wszystkim obgadamy. No w sumie obgadamy.
<laughs> Pogadamy, poznamy się i zobaczymy, czy jesteśmy w stanie Ci pomóc. Więc jak chcesz dołączyć, to komentuj albo właśnie napisz na Instagramie. A jeżeli jesteś osobą, która nie ma pomysłów na posiłki, yy, lubi takie proste właśnie dania, gdzie nie trzeba liczyć tych kalorii, gdzie nie trzeba ważyć produktów, tylko są podane w sztukach. No i właśnie posiłki są turbo normalne. Jeżeli właśnie jesteś osobą, która lubi normalne posiłki, no to zapraszam Cię do zobaczenia moich foodbooków, bo dzięki właśnie tym foodbookom też schudniesz między trzy a sześć kilogramów w trzydzieści dni, więc zapraszam Cię do zobaczenia. No i bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli chcesz dołączyć do naszej społeczności, też będę się bardzo cieszyła, jak zasubskrybujesz mój kanał, bo w ten sposób też jesteśmy w stanie większej ilości kobietkom pomóc, które też mają problem z odchudzaniem, a wiadomo, w kobietach siła, no więc subskrybuj, komentuj, komentuj dosłownie, no cokolwiek chcesz. Możesz mi dać znać, jak Ci się podobał ten film i widzimy się w następnym filmie. Buziaki!